Hej, witajcie, z tej strony Blow. Dzisiaj mam dla was kolejny materiał. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Ghost. Powiem wam tak, że to jest e, stary gameplay, jakoś go tam znalazłem na dysku i patrzę, no nie wrzuciłem go, no to mówię, go wrzucę. Jak widziałem wynik, to był tam, no mało killi, ale też mało deadów, taki przystępny, o tak można powiedzieć. Ale z tego względu go wrzucam, bo nie było e, na moim kanale tej mapy, to jest mapa Tremor. No taka pośrednia mapa, tak za bardzo nic do niej nie mam, ee, jakoś nie jest jakaś super, no taka pośrednia mapa, niech se będzie, taka neutralna mapa w Call of Duty Ghost, taka obojętna. Ale dobra, dzisiaj zrobimy drugą część, e, dokończymy właśnie e, tą pogawędkę o E trzy, co ostatnio właśnie pierwszą część i mówiłem, obiecałem, że będzie druga część tego E trzy, mojej wypowiedzi o E trzy. No i tak, przechodzimy do The Sims cztery, na tym się zatrzymaliśmy. Tak, teraz chciałem się coś powiedzieć w, o tej grze. To, co tam widziałem, to zaprezentowali tak. E, na pewno ułatwiony jest kreator, że nie musimy teraz grzebać po tych opcjach e, w kreatorze, jak tworzymy Sima, tylko sobie przeciągamy albo obniżamy i mamy gru-, grubość Sima. Wiecie, o co chodzi, nie? Tego się tak łatwo nie da wytłumaczyć, ale E, uproszczony kreator, o, to, to jest jak najbardziej na plus, bo e, wszystko teraz tak e, bardziej sprawniej to wygląda, fajnie to wygląda, możemy wszystko zrobić za jednym zamachem, nie musimy tam grzebać po tych opcjach, tylko możemy sobie od razu wszystko tam e, porobić, co chcemy. Następna rzecz to jest e, ta grafika jest taka lepsza, taka bajkowa bardziej, no według mnie to jest jak najbardziej na plus, bo e, grafika i tak była bardzo dobra w The Sims trzy nawet, a ta gra, e, nie zapominajcie, że z dwa tysiące dziewiątego roku i grafika tam to ona była na wysokim poziomie, to nie można powiedzieć, że nie, a z tego roku była gra. Gra, w, grafika w The Sims cztery może nie jest jakoś super lepsza, ale jest lepsza, ale jest lepsza, e, są bardziej kolory e, podrasowane i według mnie jest lepsza, jest bardziej bajkowa, te kolory są takie bardziej żywsze, takie... Ach, aż się chce oglądać. Następna rzecz to jest e, w ogóle te twarze tych simów. Bardzo widziałem, że wzięli się za twarze simów, za w ogóle e, za simów się wzięli bardziej tak Od strony właśnie e, roboty tych simów, że wiecie, o co chodzi, że ogólnie ta twarz tego sima jest taka bardziej realistyczniejsza, e, coraz bardziej taka przypomina realnego człowieka. No wiadomo, to nie jest to samo, żebyście mnie nie zrozumieli źle, ale no w jakimś minimalnym stopniu coś tam przypomina. I tam widziałem, że tam e, twórca The Sims trzy, The Sims cztery, bym się tam zmylił, e, robił porównanie właśnie, e, jak prawdziwego człowieka porównali do e, takiego, jak stworzyli w The Sims cztery i powiem wam, nie było aż takich dużych różnic. Było, e, było spokojnie go rozpoznać, że to jest e, ten człowiek, a nie inny. E, no i to jest jak najbardziej na plus. I mm, powiem tak, że The, The Sims cztery będzie według mnie bardzo dobre. Nie będzie jakieś idealne, ale będzie bardzo dobre, bo za dużo w tych Simsach też dużo <laughs> bardzo nie zmienili, ale za chwilę powiem, na czym oni się najbardziej skupili, z tego co zauważyłem. Jeszcze nie wiem, bo nie grałem. Tak, najbardziej się skupili na jednej rzeczy, na charakterem Simu. Z charakterem Sima, o, charakterem Sima, tak to się wymawia. Charakterem Sima najbardziej się skupili, bo teraz Sim, mm, te uczucia jest taki bardziej realistyczniejszy, taki bardziej ludzki jest, a nie taki sztywny jak e, był na przykład The Sims trzy, tam te Simy to troszeczkę były sztywne i no to były takie, to widać, to takie aż tak śmierdziało bardzo grą, a tu widać, że te Simy są bardziej takie uczuciowe, takie bardziej, no, inne są, inne. To trzeba przyznać, że nad charakterem Simów się postarali. No z tego co widziałem, no nie mogę powiedzieć takiej oficjalnej opinii, ale z tego co widziałem to no nie powiem, bo się postarali nad charakterem Simów. No i mm, mi się, mi się wydaje, że ym, te Simsy będą bardzo dobre. Ja możliwe, że je kupię, ale jeszcze nie wiem. Na pewno je nabędę, na pewno je będę miał, to jest pewne na sto procent, ale nie wiem, czy kupię, czy mm, jakoś je nabędę. O. No i dobra, przechodzimy do kolejnej gry, to jest G T A pięć. To już, ym, ta gra już miała premierę na P S trzy i na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Teraz Rockstar się zdecydowało, żeby przenieść tą grę na y, nowe generacje, czyli P S cztery i Xbox One. Oczywiście y, nie zapomnieli o P C-tach, bardzo dobrze, że nie zapomnieli. Chociaż y, ja się im nie dziwię, dlaczego na P C-ta tak ciężko im wydać tą grę, bo Rockstar za bardzo nie lubi hakerów ani cheaterów. Y, I a wiadomo, że na P C jest ich najwięcej, bo wiadomo, P C to, to jest <laughs> bardzo skłonne do hakowania i dlatego tak się właśnie zwlekają z tym P C, ale będzie wydane, już jest oficjalnie zapowiedziane na te trzy platformy i mm, z tego co widziałem, to y, grafika jest na wyższym poziomie z, Bo nie powiem, bo na P S trzy i na Xbox, na Xbox trzysta sześćdziesiąt, jak grałem na P S trzy, to ta grafika była świetna, po prostu świetna ta była grafika, te słońce, to wszystko, a oni nie mogli się popisać za bardzo na tych starych generacjach, ponieważ konsola by tego nie wytrzymała. A tutaj to się mogli, mogą teraz się popisać, mogą otworzyć swoje skrzydła. Właśnie. I z tego co widziałem, no lepiej wygląda te G T A pięć. Wiadomo, to nie jest <laughs> całkowicie inna gra, bo to jest ta sama, ale yy, no lepiej wygląda, lepiej. I mają jakieś tam jeszcze parę usprawnień dać, jakieś yy, bardziej większe zniszczenia aut. Ale dobra, to w następnym odcinku chyba zrobię jeszcze trzeci materiał, bo te E trzy to bardzo mnie zaciekawiło i no jeszcze nie, wy, nie wypowiedziałem się o paru grach. No i dobra, gameplay dobiegł końca, jak widzicie statystyki, no killi coś tam nałapałem, deadów mało, to jest też ważne. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach, ja was, ja się z wami żegnam, cześć!